Kiedy, w jakim czasie, ile lat temu przyszło ci do głowy napisanie tej książki? Co, co cię skłoniło do tego?
Książkę w ogóle pisanie gdzieś zawsze w sobie nosiłam. A co spowodowało? Jakaś taka potrzeba wynikająca z mojego wnętrza. I więcej czasu po prostu teraz mam. <laughs> Synowie są już na swoim. Nie muszę im organizować życia, więc też można powiedzieć jakoś tak zaczęłam sobie organizować. Jakoś tak to się rodziło. Samo, nie, nie miałam pomysłu, żadnego planu. Nawet na bohatera, tak. Wiedziałam tylko, że to ma być, że bohaterem będzie mężczyzna, to wiedziałam. Dlatego, że jest kilka przyczyn. Dlatego, że mam dwóch synów, a świat dla mężczyzn robi się bardzo nieprzyjazny. Sądząc po tym, co się słyszy, widzi i czyta, mężczyźni mogą się w dzisiejszych czasach czuć trochę zagubieni. I, na, i chciałam też stworzyć taką pewną przeciwwagę do w ogóle literatury i do tego, co się pisze w różnego rodzaju czasopismach. Tak naprawdę wszystko jest zdominowane. Tutaj feministki mogą mi przyłożyć, ale zdominowane tematami, problemami, przeżyciami, sprawami kobiecymi. Zaczyna to tak wyglądać, że tylko my kochamy, my mamy problemy, my płaczemy, no już teraz my pracujemy, robimy biznesy, a mężczyźni to właściwie nic nie przeżywają, nie mają problemów, nie mają zmarszczek, nie starzeją się i w ogóle no tak jak gdyby są jakimiś takimi fantomami czy co. No, to lubię wszystkie postaci, bo związana jestem z nimi. Na swój sposób każda jest ciekawa i w zasadzie nie ma jakiejś takiej jednoznaczności w tych postaciach. Nie ma czarnych, nie ma białych, nie ma dobrych, nie ma złych, bo nosimy to wszystko przemiksowane w sobie i też takie są moje postaci i lubię je wszystkie.
I czy w przypadku jakichkolwiek wątpliwości konsultowałaś na przykład zachowanie jego ze swoimi synami, bo oni są w podobnym wieku, nie?
Tak, oczywiście.
Pomagali.
Udzielili mi bardzo wielu wskazówek, czasami nawet o tym nie wiedząc.
Jaki, jaki moment od chwili pomyślenia, że będzie książka, do momentu powąchania wydrukowanych książek był tym momentem najtrudniejszym?
Najtrudniejszy to był moment, Kiedy, bo zaczęłam pisać ręcznie, bo ja jeszcze jestem to pokolenie ręcznie. I najtrudniejszy był, jeden z najtrudniejszych momentów, kiedy usiadłam do laptopa i kompletnie nic nie wiedziałam. I bez przerwy maltretowałam moją rodzinę, prosząc o wsparcie, pewnie mieli potąd. A poza tym nie wiedziałam, że... No nie wiedziałam, że to tak naprawdę, zaczynając pisać, nie myślałam, że ta książka w ogóle kiedykolwiek ujrzy światło dzienne. No, tak.
Ten wykreowany świat, ci bohaterowie, skąd to wszystko bierzesz?
Z obserwacji, z gazet, z opowieści. No i oczywiście to w zasadzie jest fikcja literacka, wyobraźnia.
Jak to jest w twoim przypadku? Bo pisarze za- zawsze mają jakiś sposób pisania.
Nie mam jakiegoś specjalnego sposobu. Inspiruje mnie, można powiedzieć, wszystko, co się dzieje. No na ogół tak, idę z psem na spacer albo idę pobiegać. Wtedy dużo rzeczy się dzieje w mojej głowie, ale też jak się <laughs> kładę wieczorem albo jak się budzę, no po prostu, ale staram się pisać codziennie, chociaż po parę zdań, żeby jednak utrzymać konsekwentnie tempo i nie wypaść. A poza tym lubię to, naprawdę to lubię. <laughs>